Dzień dobry Państwu, Telewizja Internetowa Niezależny Lublin. Witam Państwa Ryszard Chłobowicz i pani doktor Ewa Kurek.
Dzień dobry Państwu, witam Panie redaktorze.
Program Tydzień z głowy. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o rocznicy powstania w getcie warszawskim. To powstanie wybuchło 19 kwietnia 1943 roku i było taką odpowiedzią na trzecią falę eksterminacji, jaka dotykała ludność getta. W związku z tym powstaniem, jeśli pani pozwoli, mi przychodzą osobiście na myśl dwa pytania. Po pierwsze, jak to się stało, że dwie niezależne od siebie organizacje wojskowe żydowskie działające na terenie getta, jedna to jest ŻOB, czyli Żydowska Organizacja Bojowa, i drugie ZZW, czyli Żydowski Związek Wojskowy, nie potrafiły się ze sobą dogadać i do końca powstania w zasadzie, można powiedzieć, konkurowały ze sobą. To jest jedno pytanie. Natomiast drugie pytanie jest takie, jak to się dzieje, że to powstanie w getcie w opinii międzynarodowej jest kojarzone z terminem powstanie warszawskie, gdzie wiadomo, dla nas Polaków powstanie warszawskie to jest powstanie, które wybuchło 1 sierpnia 1944 roku w Warszawie.
No może zacznę, proszę Państwa, od tego, że no, trzeba pamiętać o Żydach warszawskich, którzy jako jedyni w Europie, mordowanej żydowskiej Europie, chwycili za broń i powiedzieli nie. Tak, i trzeba pamiętać, że wszystko jedno i z jednej, i z drugiej organizacji jednak to byli bohaterscy Żydzi. Zwłaszcza, że zresztą pisali o to w swoich ulotkach, że oni nie walczą, nie liczą na wygrane, bo wiedzieli, że nie wygrają. Oni walczą o godność, o żydowską godność, ich osobistą i godność Żydów polskich. Także chwała tym, musimy o nich pamiętać. Jednak byli obywatelami polskimi, byli wspaniałymi ludźmi. Jeśli chodzi o te terminy po wojnie, proszę Państwa, my Zamieniliśmy jedną okupację na drugą, niemiecką na sowiecką. I po prostu nie mieliśmy głosu na świecie, szczególnie w świecie zachodnim. Natomiast władzę w Polsce sprawowali też Żydzi, to nie Żydzi, że tak powiem, bohaterowie, czy Żydzi, tylko komuniści. Więc narzekamy czasem, że mamy zafałszowaną historię. Ale tak jak jest zafałszowana historia Żydów, to po prostu nie mamy pojęcia. I tak z jednej strony w Polsce oczywiście pisało się tylko o ŻOB, o Żydowskiej Organizacji Bojowej, bo ona miała lewicowe konotacje, a na zewnątrz, na świecie Żydzi nazwali powstanie w getcie powstaniem warszawskim. O naszym powstaniu warszawskim nikt na świecie nie wiedział. I tak na dobrą sprawę to trzeba powiedzieć, że po wielu, wielu latach światu o tym, że powstanie warszawskie to jest nasze polskie powstanie, powiedział Trump. Stanął w Warszawie i powiedział światu, to było bardzo ważne. Mówi się, że przemówienie napisał mu wtedy Marek Chodakiewicz, taki profesor z Waszyngtonu. Bardzo dobre przemówienie. Fałszowanie historii no, jest specjalnością Żydów, zwłaszcza Żydów, którzy ani nie walczyli, ani w ogóle ich los tych naszych polskich Żydów nie obchodził. Amerykańscy Żydzi oczywiście to jeden z argumentów dla roszczeń różnych, wszelakich i już nie będę mówić. No, ja sama wpadłam na to, bo to i w Izraelu, i na całym świecie, i w Ameryce nazywali powstaniem warszawskim powstanie w getcie. Ja sama odkryłam to w latach 90., na początku 90. lat. I taki Jakub Guterman mówił mi, że jego ojciec zginął w powstaniu warszawskim. No i ja gdzieś napisałam o tym, że Jakub Guterman, on jest artystą, rysownikiem, w Izraelu mieszka, uratowany w Płocku przez Polaków. I napisałam, że jego ojciec zginął w powstaniu warszawskim w 1944 roku. I on mi mówi, no powstanie warszawskie nie było w 1944, w 1943. Ja mówię, w jakim 1943? I wtedy się zorientowałam. I od połowy 90. lat mówię o tym, że musimy odwojować powstanie warszawskie. I do tego pisałam też wiele razy o tym i mówiłam, to zapomnienie naszego powstania, tego zapomnienia podjął się Michnik w 92 roku. Napisał artykuł w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, że Powstanie Warszawskie to taka była ruchawka, że Polacy chcieli tylko niedobitki żydowskie wymordować.
Autorem artykułu był Cichy bodajże, taki jakiś młody historyk, ze wstępem Michnika. I to była próba po prostu przeszczepienia tego, co się działo na świecie, przeszczepienia tej, przypisania, zostawienia nazwy Powstanie Warszawskie przy powstaniu w getcie i odebrania Polakom Powstania Warszawskiego. Także, przepraszam, mówiąc po żydowsku, szwindel nad szwindle. To się nie udało i już się nie uda. Ta próba zawłaszczenia nazwy naszego powstania i naszego wielkiego powstania warszawskiego, gdzie życie straciło setki tysięcy ludzi, z powstaniem w getcie warszawskim, nie ujmując bohaterstwa tym Żydom, którzy podjęli się walki. W Powstaniu Warszawskim właśnie powiedziałam też, że zakłamaną historię mają Żydzi, dlatego że przez całe lata po wojnie ta komunistyczna władza i Żydzi komuniści głosili na świecie, że żob, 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 żydowska organizacja bojowa. Żydowska organizacja bojowa, bo od tego zacznę, proszę Państwa, składała się z młodych ludzi głównie, zapaleńców, którzy postanowili sprzedać się drogo, ale niestety <clears throat> nie mieli ani kontaktów, ani broni, ani niczego. Żydowska organizacja bojowa powstała w listopadzie 1942 roku. Jeśli pamiętamy, że 22 lipca 1942 roku Niemcy zaczynają wywozić Żydów z warszawskiego getta na śmierć do Treblinki, to mamy 22 lipiec, akcja wywózki, wymordowania 300 tysięcy Żydów trwa 3 miesiące do września. Potem jest taki okres względnego spokoju i to wtedy rodzi się w środowiskach młodzieżowych smarkaczo 16, 17, 18 lat, którzy stwierdzają, że trzeba się drogo sprzedać, zaczynają się organizować. Kontakty mają kłopoty ze zdobyciem, ze znalezieniem kontaktów ze stroną polską, z Armią Krajową. Armia Krajowa też bardzo niechętnie i ostrożnie po prostu do tego podchodzi, do zbrojenia żobu, bo uświadomili sobie, że ci młodzi ludzie nie potrafią trzymać rewolweru, nie umieją strzelać, więc najpierw muszą przejść szkolenie, żeby zobaczyć, że trzyma się karabin tak, a nie tak, prawda? Takie podstawowe zupełnie rzeczy. I to jest ŻOB, który w powstaniu bardzo dobrze zakazana książka, ale będzie wznowienie teraz niedługo, proszę Państwa. Polecam dla Państwa, jak chcecie zobaczyć, jak wyglądało życie w getcie i w powstaniu, Bednarczyka. Książka, która zepchnięta na margines, odsądzana od czci i wiary, ale Są przetłumaczone w tej chwili przez Annę Ciałowicz z hebrajskiego, przepraszam, z jidysz na polski wspomnienia Żydów, którzy współpracowali z Bednarczykiem i to się bardzo dobrze układa. Mamy dwa głosy, Bednarczyka i tych Żydów, którzy z nim współpracowali. I przechodzę teraz, czyli to mamy tą żydowską organizację bojową. Zepchnięta na margines, w niepamięć przez komunistów żydowskich jest właściwa organizacja, Żydowski Związek Wojskowy. Żydowski Związek Wojskowy, proszę Państwa, powstał jesienią 1939 roku, pod koniec września, na początku października. Grupa Żydów, żołnierzy Wojska Polskiego, bo pamiętajmy, mówimy blok Żydzi, Żydzi. Wśród Żydów byli wspaniali polscy patrioci, ludzie po prostu honoru. Zresztą jak popatrzymy w Katyniu, ginęli Żydzi. Ginęli jako polscy obywatele polscy, ginęli za Polskę. Tak samo grupa żydowskich, jak skończyła się walka obronna 1939 roku, grupa żydowskich żołnierzy Wojska Polskiego zawiązała Żydowski Związek Wojskowy. Początkowo Żydzi chcieli jako żołnierze wejść w struktury Służby Zwycięstwu Polski, z której narodziła się Armia Krajowa. I potem po dyskusjach z Polakami jednak doszli do wniosku, dowódcy nasi polscy doszli do wniosku, że lepiej będzie, jak będziemy mieć, bo nie wiadomo, co z Żydami będzie, jak Niemcy będą traktować Żydów, gdzie oni będą mieszkać. I powstała idea, że powstały dwa związki, Armia Krajowa i Żydowski Związek Wojskowy. I ten Żydowski Związek Wojskowy od 1939 roku był w pełnym współpracy i kontakcie z Armią Krajową i z Polakami. Więc tu w Żydowskim Związku Wojskowym nie było problemu konieczności przeprowadzenia szkolenia, bo to byli ludzie zaznajomieni z bronią, z reguły oficerowie, na czele tego stał porucznik Appelbaum, zginął oczywiście w powstaniu. I stąd, proszę Państwa, różne rzeczy wypisuje się, wygaduje, ale Polacy, Armia Krajowa pomagała Żydowskiemu Związkowi Wojskowemu nawet już w czasie powstania. Polacy byli w środku, Polacy ginęli na Bonifraterskiej, bo przeprowadzali wspólnie akcje z Żydami. No niestety tak się stało, że z Żydowskiego Związku Wojskowego prawie wszyscy zginęli, ci Żydzi. Iluś tam Polaków też zginęło. Można sięgnąć, Moczarski siedział po wojnie w jednej celi z Jurgenem Stroopem. W jednej celi więziennej UB ich wsadziło, komuniści ich wsadzili.
I Strop w tych swoich zeznaniach mówi, że był wściekły, bo po prostu się okazało, że Polacy tam pomagają tym Żydom i się biją, dlatego powstanie trwało tak długo. Przede wszystkim ciężar walki to był żydowski Związek Wojskowy i o nim trzeba pamiętać. ŻOB też trzeba pamiętać o tych młodych ludziach, ale oni amatorsko oczywiście walczyli, strzelali, nie byli w stanie za bardzo się może dogadać, dlatego że ŻOB miał po prostu takie inklinacje lewicowe, chociaż właściwie trudno powiedzieć, że lewicowe. Takich uhonorowali komuniści po wojnie, bo przecież nie mogli Żydowskiej Armii Krajowej, czyli Żydowskiego Związku Wojskowego po prostu pokazywać jako wzór. Komuniści nie pomogli Żydom, bo w jednym ze źródeł, w jednych ze wspomnień, wspomnieniach tych bojowników, pamiętam, czytałem i to się potwierdza w innych, że była sytuacja, że ci młodzi ludzie z ŻOB-u poprosili komunistów w getcie warszawskim, żeby dali pieniędzy, żeby mogli kupić broń. I ci komuniści żydowscy powiedzieli, że nie, to nie są pieniądze na takie wariactwa i tę całą kasę wynieśli na stronę polską i oddali Gomułce. To takie było podejście, to też pokazuje, co to jest komunista. Komunista zdradzi i Polaka, i Żyda, i swojego brata, bo dla niego idee komunistyczne były ważniejsze. Także jest wiele zakłamania, jest wiele kłamstw, ale tak jak zawsze ja optymistycznie podchodzę, że żadne kłamstwo się nie utrzyma i nie trwa wiecznie i w tej chwili świat wie o powstaniu warszawskim coraz więcej i musimy po prostu dbać o to rozróżnienie. Z całym szacunkiem powtarzam do tej garstki niecałego 1000 Żydów, którzy podjęli walkę i zginęli bronią w ręku. Bo to społeczeństwo getta nie wspierało idei walki. I tu zawsze, zawsze Państwu mówię, że narzekamy na siebie. Dla nas, Polaków, w sytuacji nie ma pytania po prostu. Jak jest sytuacja opresyjna, jesteśmy razem. A dla Żydów Żydzi nie chcieli. Żydzi nawet, szczerze powiedziawszy, prześladowali tą młodzież żydowskiej organizacji bojowej i prześladowali, brońcie Panie Boże, musieli żyć w ciężkiej konspiracji ci ludzie z Żydowskiego Związku Wojskowego. Bo Żydzi generalnie uważali, że nie wolno drażnić Niemców, nie wolno podnosić Nie wolno po prostu stawiać oporu. Do końca liczyli, że za pieniądze, za to, za tamto ocalą swoje własne życie, a życie innych ich nie obchodziło. Więc to naprawdę trzeba przyznać, że bohaterstwo jednych i drugich było nieprawdopodobne i ta godność po prostu i walka o godne umieranie. Także chapeau bas dla wszystkich Żydów, którzy podjęli walkę, no ale powstanie warszawskie było naszym powstaniem. I tu polityka historyczna musi pamiętać o tym, państwowa polityka i musimy po prostu o tę pamięć dbać. Powtarzam, setki książek nie zrobią tego, co zrobił Trump, stając w Warszawie i mówił o powstaniu warszawskim, powstaniu Polaków. No to na całe szczęście, że tak się stało.
Dziękuję bardzo pani doktor za te wyjaśnienia. Dziś to tyle w programie Tydzień z głowy. Do zobaczenia z panią doktor Ewą Kurek już w najbliższy czwartek, także za kilka dni, a jakoś damy radę pewnie wytrzymać. Natomiast na koniec oczywiście mój apel. Ja wiem, że jest koronawirus, że niektóre osoby mają ciężko. Ja apeluję tylko do tych, których po prostu na to stać, żeby zrobić to bez większego uszczerbku finansowego dla siebie. Wspomagajcie nas, wspierajcie kanał Niezależny Lublin, a obiecujemy dołożyć wszelkich starań, abyście Państwo z naszych audycji byli zadowoleni. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję pani doktor, dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.